Mentzen przegrzał temat. Umawiać się na piwo z Trzaskowskim, z Sikorskim? Dać się tak podejść? Ciekawe, gdzie byli jego ochroniarze. To znaczy cała ta grupa, która go przez ten cały okres, kiedy walczył o dobrą kandydaturę, gdzie, gdzie oni byli? A może to się stało poza nimi? A może Mentzen po prostu doszedł do wniosku, dogadam się. A teraz piszczy i udaje, że to nie tak. Może Mentzen traktuje swoich wyborców jak taki target, że jak trzy miliony na niego poszło głosować, to on teraz powie, jak car czy król, na tego głosujecie albo na tego głosujecie, bo ja wam mówię, bo jestem Mentzen. Chyba mu się coś pokręciło w głowie.